Witajcie, tutaj Cobibricks. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam przedstawić nasz projekt, na którym pracujemy już prawie miesiąc. Chcielibyśmy Was też przeprosić, że odcinka planowo miał się pojawić właśnie z tej budowli siódmego marca, ale po prostu nie mieliśmy tyle klocków i też czas jest ograniczony, przez to, że mamy też inne obowiązki, ale dzisiaj postanowiliśmy, że pokażemy Wam część naszej budowy. Przypominam o rozkładzie filmów. W poniedziałki będą się znajdowały na naszym kanale o godzinie siedemnastej, w czwartki o godzinie osiemnastej, w soboty o godzinie szesnastej lub trochę później. Możemy jeszcze w trakcie tygodnia wrzucać niespodzianki. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału oraz zostawienia łapki w górę. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Więc tak prezentuje się budowla. Tutaj jeszcze mamy w planach dodać lampy, takie oświetlenie uliczne. Do końca chcemy przestawić tutaj takie płaskie płytki na ulicę. Użyliśmy tutaj płytek z Cobi oraz z Lego. Pasy oddzielają tutaj takie klocki, na których można przy, przy, przyczepiać inne. Tutaj mamy wejście. Tu będą jeszcze stali strażnicy dwaj. Będzie stał odźwierny, ale to za chwilę Wam pokażę, gdzie mamy w planach. I tutaj mamy taki parking dla samochodów oficerów. I tu jeszcze będzie taki mur trochę podniesiony. I tu będzie stał strażnik, który będzie wpuszczał na ten parking. Więc tak to się prezentuje. Więc tak to się prezentuje od strony parkingowej. Mamy tutaj Horcza, ale nie kupiłem tego Limited Edition. Kupiłem zwykłą wersję z żołnierzem. Tutaj mamy taką furtkę też, taką, znaczy się bramę, przepraszam za przejęzyczenie. Teraz przejdźmy do środka. Więc w środku tutaj znajduje się taka jakby recepcja, takie miejsce dla takiego pana jakby, który wpisuje, że na przykład dany oficer wszedł, że był tutaj, może zostawić też rzeczy. Tu jeszcze będzie jakiś wieszak tutaj gdzieś w rogu. Mamy w planach dorobić. Tutaj mamy gabinet pierwszego oficera. Tam może będzie słabo widać, ale tutaj mamy pomieszczenie, takie półki, na przykład na jakieś teczki z aktami albo jakieś, yy, nie wiem, papiery, albo żeby broń mógł sobie położyć. Tutaj mamy stoliczek, tutaj jeszcze będzie krzesełko.
Tu mamy hol i mamy tutaj taki czerwony dywanik. Nie mieliśmy niestety takich dwóch e, takich obudow drzwi jakby. Mamy tutaj czerwony dywanik na schodach. Tutaj pokażę Wam, jak zrobiliśmy konstrukcję schodów. To akurat robił mój brat, który niestety nie może występować w tym odcinku. Tutaj mamy taki stoliczek, gdzie można zostawić jakąś teczkę. Tutaj też y, są odbywane, tutaj będzie jeszcze stał odźwierny, taki odźwierny. I on będzie przeszukiwał, czy ktoś nie wnosi na przykład z pracowników jakichś ładunków, które mogłyby po prostu zabić y, oficerów. Tutaj mamy taką pomieszczenie nadawcze, tam jest w środku radiostacja. Tutaj możecie zobaczyć, klocek jest. No, mamy tu jakieś konstrukcje takie. Przejdźmy teraz do tej konstrukcji samych schodów. Tak prezentuje się to od tyłu. Konstrukcję schodów zrobiliśmy prosto, ponieważ tu są tutaj tak bardziej na skos Wam pokażę. Są po prostu zwykłe klocki, które podpierają tą górną część tutaj. Tutaj mamy zwykłe klocki cztery na dwa i tutaj również. Filary zużyliśmy, tutaj grubsze daliśmy, ponieważ żeby to bardziej podtrzymywało, ponieważ tutaj będzie już szedł parkiet. Tu jeszcze włożymy panele, ale na razie więcej Wam zdradzić nie mogę niestety. I z tej strony tu użyliśmy też grubszego i tu też takiego bardziej cieńszego. Tu już musieliśmy bardziej lecieć w taką partyzantkę, tego, że tyle już nie mieliśmy takich podpórek, takich prostych po prostu. Tego użyliśmy takich. Mam nadzieję, że konstrukcja Wam się podoba. I jak YouTube nam odblokuje nareszcie komentarze, to będziecie mogli ją po prostu ocenić. Z naszej strony to już wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie naszego materiału. Jeszcze raz przypominam o zostawienie subskrypcji, łapeczek w górę, bo to naprawdę bardzo motywuje. I widzimy się w następnym materiale. Cześć!